Wy robicie wejście 10-sekundowe? Może coś więcej, k***a, ten trochę więcej życia.
Nie chcieliście sprawdzić najtańszych, najdroższych butików w Poznaniu? Kurwa, Witka jest w Poznaniu. I się odbać za dwie dychy?
Zobaczcie, jak się strugarek ładnie dzisiaj. Elegancko, zobaczcie na to.
Dresik, Tetris, widzę, Powodzi się.
Brzuch idealnie.
No, dalej, dalej.
Pamiętajcie, widzowie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, z dzwoneczkiem.
Czekaj, nie nagrywałem. Nie nagrywałem.
Kamera się przegrzała. Kamera się przegrzała.
Do i za firmowe!
Tak,
Przystąpię świetle.
Nie ma.
Ej, dobra, szukaj sobie nowej roboty, bez sensu to już jest, nie?
Niestety kasujesz konflikt, kurwa, wszystko dawaj tutaj telefon.
Jaki węgier, nie?
Nie mam fałki, to w ogóle ktoś na tym, na...
Pani zamulę jego kręci, a nie.
Rozbił ktoś lampę od fałki.
Jak kurwa rozbił ktoś lampę? No to kurwa nie masz wypłaty w tym miesiącu. Gratulacje!
Ej, dobra.
Wy kurwa, wy takim
Co to kurwa jest? Co to robi? Masaże? Kurwa, co to? Do czego to służy?
MK jest tu. Pod nosem tak kurwa jeba.
No to też real, też się zgadza wszystko.
Bandura mnie tak frajer. Łazi pierdoli grubo.
O Polsce Giuseppe mnie tak rozbawiło, bo ja mu tyle razy dogadałem.
Przynieś, podaj, Wiktor, to. Dzinold kupi. 3 miesiące się o wypłatę proszę. 3 miesiące do niego dzwonię i nic. Ja to pierdolę, stary, chyba ja się zwalniam. Ci się dziwię, kupi, że ty tu pracujesz jeszcze. Ty masz tyle brudów na nich. Ej, weź ty normalnie kamerę trzymaj, tak.
Morda kurwa, nie ucz mnie chłopie, to ja jestem, to dzięki mnie kurwa BUNGEE osiągnął taki sukces.
Że nie zachowujemy się tak.
Ty no.
Ale ja jadę, bo ja źle pojechałem. Skręciłem prosto i po prostu...
Olił całego jak coś.
Za 5. No zajebisty kurwa.
Kurwa, ty grubo się wszystko wpierdolisz.
Nie go za... nie.
Pójdź do chaty wezmę, a potem.
Musisz wyglądać jak Dzinold, więc opierdolę sobie głowę i brodę. Następnie, panowie, wykonamy nasz genialny pomysł.
Jaki procesik,
Ja tak robię taką minę.
Najbardziej ikoniczny moment. Najbardziej ikoniczny moment w naszym kanale, na naszym kanale. Zjemy sobie dzisiaj wszyscy razem sushi z
Ale
Krew zacznie lecieć, Nie no, jesteście po rozgrzewce. Po rozgrzewce. Krótkiej, bo krótkiej. Niech się dusi tak. On k***a umie jakoś, tu mnie nic nie boli, a ta ręka mnie tak napierdala, że cię jak.
Dolewaj mi wina. Przerwa.
Masz szybko, odgryzać łapę.
Starczy, starczy. No. Dobra, instrukcja obsługi, siedzisko. Ty jesteś tam.
Zostaw tamto na razie, najpierw krzesło. Wyciągaj tamte rzeczy. Śmieciu. Ty po prostu nie przeszkadzaj. No i co ja mam robić? Ja nic nie zrobię w tym miejscu.
Jak? Dobrze robisz, jedziesz, jedziesz. Pyk. Nie, metalowa część.
Stelaż, stelaż.
Odcinek kręcę.
No mi wtedy ten, nie?
Ale wie pan, bo my jesteśmy pierwszy raz, to chyba tak pierwszy raz to trzeba troszeczkę przyzwyczaić ciało, nie?
Przyzwyczaimy.
Niebieski chyba bardziej do mnie pasuje. Czerwony, ja mam czerwony ryj, to się źle zgra.
Bandura czerwona. Batki ściągnij.
Jak?
Normalnie, no na gołe.
Nie mogę na gołe, bo mi... Nie, stary, bo mi ten...
No no właśnie, na gołe.
Jak to się w to się wchodzi?
Macie ten sam rozmiar jak chcesz.
Czemu się k***a nie przebierasz? Już trener. K***a nędzy. Trening zaczyna za 10 minut, to k***a.
Jak to się zakłada? No, od domu.
Oj, oj, już strzela.
Strój zapaśniczy, chłopie.
Ale bomba!
Ja pierdolę.
Czekaj. Grupa zawodowa. Crossfit. Kres handy, stand-upy, hip thrusty. No tak, chyba czas się wziąć za siebie.
Idź zobacz do kibla, idź zobacz do kibla.
Czyżby tak wyglądał rozpad bungee? Ale idzie, patrz.
3, 4, 3, 12, dawaj, tym tempem 12 boksów.
No ale ona nie wygląda tak jak ja. Tak dobrze. Boli.
Skończmy ten challenge, bo nie będę mieli siły na kolejny challenge. Ja nie chcę, żeby oni umarli na tym odcinku, nie?
Ty widzisz to?
Nie.
I oboje dali czadu.
No oboje dali czadu, ale ten tak.
Kilo minus i ekstra jest.
Tak?
No mają to coś.
Jestem z was dumny, panowie. Cieszę się, że podołaliście wyzwaniu.
Jak takie rzeczy robi Kizo, to mam nadzieję, że nigdy nie spotkamy Parisa Platynowa. Bo nas wyśle w kosmos. Przystawkę mamy bułeczki bao z sosem mielonym.
Ej, ale powiem wam, że bardzo ładnie to pachnie.
Powiedz tak, bułeczka bao, mięso mielone, sos pieczeniowy do tego, marcheweczka.
Sos własny, kurwa, sos własny!
Bułeczka bao, polska bułeczka bao, okej.
Polska bao. Potem mamy kurczaka po chińsku z makaronem chińskim. I banany w cieście z lodami.
Jest to jakieś rozwiązanie?
Lody będzie próbował
Czekaj, jaka to miała być kuchnia? Banan, Nutella to...
Ja jak tu nóż chodzi.
Banany w cieście są k***a, to są do restauracji azjatyckiej. Zawsze są banany w cieście.
Gdzie mamy iść i co, gdzie, jak, tak, bo my się tutaj na tym znamy.
Ale...
Czy to wygląda, jakby się pies...
No i co, ma smakować czy wyglądać?
A dobra, a w Chińczyku to ładnie wyglądają te żarcie?
No. No nie. No i teraz zaczyna, bo mamy...
Więc na pierwsze danie, czyli tak zwaną przystawkę, będzie coś, co jest bardzo popularne w Japonii na śniadanie. Jest to ryż smażony po kantońsku z groszkiem i kukurydzą i na to jest omlet.
Ty k***a w necie nie sprawdzałeś.
Ryż po kantońsku z groszkiem wymyślił.
I na to będzie sos jeszcze.
Kiedy ty jadłeś ryż po kantońsku?
Kiedy ja
Jadłem w Pekinie 3 dni temu.
Bo jadłem!
Jadłem, kurwa.
Powiem tak, Kuba, rozumiem, co ty do mnie powiedziałeś, ale brzmi zajebiście.
Przystawka nie będzie super.
Normalnie jest. Nie wyczuł smaku, daj mu jeszcze jedną rzecz. I będziemy go obserwować, co się dzieje.
Ja muszę przepić, kurwa, się tam zaraz. Bao bez tego
Mam nadzieję, że jury to weźmie pod uwagę.
No jest spalona patelnia, pa. No ale patelnia jest k***a, no przecież umiemy się posługiwać olejem i wszystkim.
Nie skrobaj, kurwa!
Daj mi, co ty się tu, ty kurwa, przecież zostaw mi tu.
Ja się cały ryj świecił, on też się będzie świecił. Ja muszę poprawić.
Szmato! Ołe!
Żugajki hooligans, żugajki hooligans, żugajki, żugajki. Bo to jest że, bo to jest tu, bo tu żugajki hooligans.
Zamknij drzwi, boss. Ty chłopca.
Daj piwkę. Daj piątkę. Piwko. Szluga masz?
Jak on z Harry'ego Pottera, jak Snape.
Ej, dobra, chodźcie po tą pastę do butów. Ty jesteś Sobel, chłopie, po tym, po monarze.
Obiecali mi, że będę prezesem. Skoczyłem dopiero. Pozdro dla wariatów, kurwa, wszystkich PDW, kurwa.
Słodka! O, czekaj, bo tu muszę wjechać, tu będzie na ostro teraz. Cwana jak lis wie o wszystkim, zostało słuchać jak się drze. Potem jak na samym dole odgrywam rolę, lecz nie nadaje się do takich scen dzisiaj.
Ja nie słucham Sobla. Wszyscy!
Zostaję w domu, bo chcę pisać jeszcze parę zdań dzisiaj. Zostaję w domu, bo chcę iść tam. A list mam, o.
Kiedy refren, kiedy refren?
To już był refren.
Był refren.
A koniec chyba.
Koniec, brawo! Brawo! Jakie wielkie lusterka.
Kręć w lewo.
Ale buja! P*** mi wylejesz!
Czekaj, musimy go przepchnąć. Wiesz, jak masz kręcić?
Jak on będzie kręcił? Na luz go daj!
Jest!
A ręczny.
Ręczny!
No i...
Ej! Ej!
Ty na biegu ma!
A ty, na biegu!
Teraz jest luz chyba, jest luz? Czemu tu są dwa biegi, czekaj! Ja pójdę, bo ja się nie wyjdę.
No, o, no teraz! Pchać nie trzeba, samo idzie.
Patrz, patrz!
Oj, luz, luz! Kurwa jest.
Dobra, poczekajcie.
3, 2...
Poczekaj, poczekaj, tempo. Raz,
Bandura!
Dobra, patrz, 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 bo idzie, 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 idzie. Dobra, hop.
Kurwa!
Teraz to zbieraj.
O kurwa.
No kurwa, nie rzucaj, bo
Ale nie rób tak, a co ty masz zdrowe?
Ty do mnie, ja do niego. Hop, hop. Hop, hop. 1, 2, 3, 5, we play it!
Bijesz tym młotkiem jak sietniok, tak mówią na Podhalu, jak sietniok, wiesz dlaczego?
Co sietniok?
No jest sietniok, no to jest taki sietniok, taki pizda. No pizda. I łapiesz sobie tu młotek, jest 3 razy lżejszy jest. Hop i z góry, hop.
Sietniok. Ja nie miałem ojca, więc ja mogę nie trafiać. Mam wymówkę.
Tak, jak zrobimy, on zrobi tak. Najpierw Ulfi przyjmie ode mnie, a potem na stole. Zobaczymy, jak lepiej. A ty chyba jesteś dawaj, dawaj, dawaj. Weź ręce do góry.
To jest przejebane ogólnie. Dlaczego ty nie masz stanika, k***a, kanona wypalą?
Nie.
Nie trafiło.
Myślę, tyle wody więcej, jest klapa złamana, nie?
Czekaj, dupkę odgryzę.
Nie pluj mi na rękę, kurwa. Daj mi jedną tu.
Ale on nie ma, musisz z dwa z tego zrobić, pyka.
Słuchajcie, to, że my jeszcze musimy tramwajem wrócić.
Mówi debilu, górki spadły.
Ja wiem, że mam ocharaną łapę tam, kurwa,
dobra, kurwa, idziemy stąd. Czujecie się wypoczęci po tym spa? To był najlepszy dzień w moim życiu.
Ja czuję się jak młody Bóg. No i wreszcie od miesiąca mam obcięte paznokcie. Dzięki
no. Gola, dawaj teraz, kurwa.
Tutaj zapraszam, jak zmiękła pała, bo tutaj się plują za kamerą.
Ale to on się tylko pluje.
No to ty się będziesz razem z nim pruł w takim razie. Idziecie jak pieski cały czas na czterech nogach.
Co to jest?
Co? Idziesz. Patryk, goń brata. Nie ma, no co chuj to obchodzi, że ślizga, jak mi zmiękło.
Weź czarny.
Jedziemy, wyście tacy cwani, jedziemy.
Dawaj, Patryk.
O, możesz tak iść.
Nie, dobra, żartowałem.
Nie, nie.
Proszę cię, zgoda, już nie chcę, Dawid, proszę cię.
Łukasz może wstać, Patryk jedzie. Patryk.
No.
A
Zęby, zęby, zęby.
Zostaw. Siad. Siad. Na dupie siad. Waruj.
Czekaj na auto na
Myślałem, że kieras mi się słabo zrobiło.
Chcesz kupić
A weźcie tu po furasowemu tak się przebiegnijcie tylko.
Psa są.
O, psa? Łukasz, no to sprząta się po sobie, proszę to do śmieci wyrzucić.
Ty
Do łapy.
Po jednym kawałeczku bierzemy w rączki i do kosza. Panowie, no sprzątamy po sobie, no. Do rączki w palce dwa. Nie, nie, rączką, rączką.
No nie będę kurwa brał w ręce, kurwa.
Patryk wziął.
Patryk wziął. Wytarł dresy i wącha palce. Nie można tak, zawsze po sobie się spuszcza wodę. Proszę.
A nie mogliście mi wziąć krótkiej peruki,
Kubkę proszę zebrać po sobie. A Łukasza weź! Jak on to założył?
Daj sobie za się pali.
Dobra, zrobimy wam szkolenie po prostu. Chłopaki, siad. Obrót.
Leżeć. Głos. Jak pies. Jak pies. Obrót. Slalom. Co? Dobrze. Druga. Dobrze. Dobrze. Stój. Łukasz, a kuku. A kuku. Dobrze. No, chodź.
To jest złe.
Dobre to jest. Tyle, tyle, tyle.
On się podniosło, ty!
To macie warzywka.
To odbrakuj od gumki.
Ale ubierają, ty.
Ale wódka.
Halo! Nic nie słyszę!
Kosteczka. Rozpuścić
Przestań tu pluć, kurwa.
Patryk, kosteczka. Rozpuszczamy dobrze. Wymielcie.
On jest obrzydliwy, nie?
Paszki dobrze wymyjcie. Wszystko. Prawda?
Nie piję tego. Nie piję tego. Oho.
Daj trochę.
Ale rozumiecie się samym makaronem.
On tu nasmarkał.
No. Jemy, jemy.
Jesteś najbardziej obrzydliwą osobą, jaką znam.
Magii?
Chyba całą je.
Nie chcę.
Chcesz marchewkę?
Nie!
O panie, on nie chce zjeść marchewki.
Ja zjadłem.
Nie, nie, nie zjadł. Pan, on nie chce zjeść marchewki.
Teraz mu damy do zupki. Pierwsza porcja.
Jesteś
Tak nas odsyta. Patryś, z marchewką czy bez?
Ja to wszystko zjem.
Całe ma być zjedzone.
Nie otrujemy się?
Nie. Odleję ci trochę.
Może na mnie nie pluć, kurwa.
Proszę, jemy. Panowie, jedzcie, żebyście nie wrócili głodni do domu, bo w domu już kolacji nie będzie. Jest, jest. Dobra zupka, dobra. A oj, gile tam dobrze w klubie.
Dobra, kebab, kebab, szybko.